Bitumen Mastic of Techno, Nicop, właściwości, zużycie, użycie. Pomimo obfitości materiałów i raju zwanego SO, rynek nie jest. Dachy z winylowymi paskami z własnymi rękami. Ostatnim etapem budowy jest praca na dachu. Prace dachowe nad dekoracją. Pływające jaj, funkcja instalacji. Jaka jest różnica między pływającym polem a zwykłą czarną bazą? Głosy plus głos. Głos przeciwko. Dziś metalowa siatka to popularny materiał używany w każdej pracy budowlanej. Zapotrzebowanie tłumaczy wysokie cechy i właściwości spawanego produktu, a także szeroką sferę zastosowania. Artykuł mówi o sieci wzmacniającej. Zawartość. Mała historia. Francuzi zaczęli wzmacniać budowanie konstrukcji przez metalowe pręty w drugiej połowie XIX wieku. Jeden ogrodnik o imieniu Joseph był zdenerwowany ciągłymi stratami, które miały miejsce z powodu kruchości doniczek kwiatowych. Ten fakt zasugerował mu, że żelazny kręgosłup może zostać włożony do masy gliny, a w 1867 r. opatentował swój wynalazek. Chociaż istnieją dowody na to, że kilka lat wcześniej niż tynkowanie, mistrz z Anglii zbudował dom za pomocą technologii wzmocnienia. Ale patent nie zaczął formalizować. Ogrodnik przedsiębiorczości nie zatrzymał się na osiągniętych celach i kontynuował eksperymenty w dziedzinie wzmacniania różnych projektów. W rezultacie zaprojektował autorstwo dla mostów, pieców, wiązek itp. Oczywiście produkty te nie mogą być równe sile i innych cech z nowoczesnymi strukturami, ale mimo to początek wzmocnienia miał być prawie 150 lat temu. Klasyfikacja siatki wzmacniającej. Siatka wzmacniająca jest zestawem prostopadłych prętów. Ustawienie wzmocnienia w miejscach kontaktu jest wykonywane przez spawanie punktowe. Głównym zadaniem tego produktu jest zwiększenie siły strukturalnej poszczególnych produktów lub struktur. Jest on podzielony przez średnicę i układ używanego drutu, prętów i wielu innych parametrów. Średnica działającego wzmocnienia jest określana przez klasę klasy, od 3 do 10 mm światła, używane w tynku, od 12 do 40 mm ciężkich, używanych do zbrojenia betonowych. W zależności od wielkości cena siatki wzmacniającej waha się od 4 do 200 rubli z M2. Lokalizacja wzmocnienia może być podłużne, poprzeczne lub rozmieszczone, konstruktywne, transaganie wzdłużne. W większości przypadków komórki siatki mają kwadratowy, prostokątny, sześciokątny lub inny kształt. Wymiary komórek siatki wzmacniającej mogą wynosić 5 x 5 mm i 200 x 200 mm. Jeśli średnica drutu wynosi do 5 mm, Wówczas sieci są dostarczane w rolkach, a pozostałe produkty są wytwarzane w postaci arkusza karty. Dokładność spawania jest różna, zwykła dokładność, zwiększona dokładność. W zależności od celu, zdarza się, spiżarnia jest stosowany podczas nalewania podłóg z betonowymi lub piaskowymi mieszaninami cementowymi, do wzmacniającej cegły itp. Ze względu na mały odcinek używanego drutu siatka jest wytwarzana zarówno w rolkach, jak i mapach. Szerokość produktu jest wybierana zgodnie z grubością cegły, więc dla ścian wewnętrznych, partycji, wielkości siatki wynosi 110 do 250 mm. W przypadku ścian zewnętrznych siatka wykonana jest o szerokości od 380 do 640 mm, która jest odpowiednia do murowania w 1,5 i 2 cegieł. Długość produktu wynosi zwykle 1 lub 2 metry. Podporowy zapewnia zwiększoną siłę i stabilność każdej struktury. Jest stosowany w produkcji całych betonowych struktur żelbetowych, układu fundamentu. Jest również używany w tych obiektach, na które narzucane są surowe wymagania. Szerokość produktu wynosi od 1 do 2 m, długość do 6 m. Droga służy do instalacji jezdni, ścieżek dla pieszych, dróg dostępu, zarówno nowych, jak i zaprojektowanych do rekonstrukcji. Jest szeroko stosowany do wzmocnienia podłóg obiektów przemysłowych. Rozmiar komórek spawanej siatki wzmacniającej znajduje się w zakresie od 50 do 200 mm. Należy wiedzieć, im większy etap zbrojenia, tym niższa właściwości wytrzymałości i odporność na obciążenia mechaniczne gotowego obiektu. Główną zaletą materiału rolki nad kartami jest elastyczność. Siatka druciana jest łatwo zginana i wycięta, co pozwala nadać mu jakikolwiek kształt w razie potrzeby. Wielu producentów produkuje sieci nie tylko odpowiadające standardowym rozmiarom, ale także wytwarzają produkty, zmieniając kroki i rozmiary komórek dla indywidualnych klientów klienta. Produkcja sieci wzmacniających do przewodu spawalniczego lub wzmocnienia stosuje się specjalne maszyny, które zapewniają wysoką dokładność wykonywanej pracy. W końcu gotowy produkt powinien mieć prawidłowy kształt, wystarczającą wytrzymałość i wygląd estetyczny, widoczne deformacje i nieprawidłowości. Maszyna do prętów wzmacniających spawanie jest w pełni zautomatyzowana, kontrola odbywa się przez komputer. Operator monitoruje jedynie korespondencję wszystkich określonych parametrów i trybów spawania. W przypadku drutu spawalniczego z przekrojem od 3 do 12 mm, Stosuje się maszynę o wysokiej zawartości, która działa zgodnie z metodą spawania kontaktowego. Drut przed podaniem w obszarze roboczym maszyny jest wyprostowany i przecinany do wymaganych wymiarów. Dzięki spawaniu i stosowaniu prętów wysokiej jakości, bez odchyleń długości i różnych zanieczyszczeń, możliwe jest osiągnięcie nienagannego wyniku. Sprzęt wieloelektrodyczny umożliwia dokładne spawanie prętów bez deformacji, zapewniając płaskość i siłę gotowego produktu. Stal do produkcji siatki wzmacniającej zgodnie z wymaganiami standardu produkcji sieci jako wzmocnienia działającego stosowane są następujące typy: ciężkie sieci zacisana na gorąco stal wzmacniająca klasy A3, która ma zwiększoną właściwości wytrzymałości, Z przekrojem 12 do 40 mm, a także stali klasy IC, wzmocniona przez obróbkę cieplną w produkcji toczenia. Lekkie sieci i wzmocnienie dystrybucji w ciężkich siatkach gorąca stal wzmacniająca klasy AI2. Lekkie sieci drut klasy BPI, jako rozkład konstruktywne, wzmocnienie BI. Zastosowanie tego lub tego rodzaju stali opiera się na dokumentacji projektowej, w zależności od warunków pracy siatki. Nazywany siatką wzmacniającą osobno warto zauważyć wywiercony typ sieci, w których drut ma zakręty strukturalne. Takie sieci charakteryzują się zwiększoną wytrzymałością i odpornością na obciążenia wstrząsu. Dlatego są one wykorzystywane do wzmocnienia obiektów budowlanych o nieregularne obciążenia, np. w branży wydobywczej lub w erekcji budynków w sejsmicznej strefie zagrożenia. Falująca struktura drutu jest przeciwna deformacji, nawet przy wielokierunkowym wysiłkach. Warto zauważyć, że mówimy o sile mechanicznej. Odporność na antykorozję i inne właściwości są całkowicie zależne od zastosowanych surowców, rodzaje niskiej stali węglowej. Taka siatka służy do przesiewania materiału górskiego, wzmacniania betonowych struktur, ogrodzenia ziemi, produkcji wolier itp. Nowoczesne rodzaje ochrony przed negatywnymi wpływami, takimi jak PVC lub powłoka cynku. Obróć siatkę prawie wieczną. Powłoka halaniczna siatki wzmacniającej metalowa siatka służy do zwiększenia właściwości siły różnych konstrukcji i materiałów budowlanych. Sieć musi niezłomne wszystkie niekorzystne warunki pracy, zjawiska atmosferyczne, zmiany temperatury, środowisko mokre, ekspozycja chemiczna. W związku z tym jest wytwarzany z powłoką cynku, która jest stosowana w sposób galwaniczny. Zalety tego materiału w stosunku do sieci wykonanych z neocyryjnego drutu są następujące. Dłuższe życie usługowe, konfrontuje wpływy zewnętrzne, różnią się wysoką odpornością na uszkodzenia mechaniczne, brak narażenia na procesy korozji, ma wysoki stopień siły, Ma estetyczny wygląd. Siatka ocynkowana nie wymaga specjalnych warunków przechowywania, jest łatwo transportowana. Zastosowanie siatki konstrukcyjnej wzmacniającej sieci znalazły szerokie zastosowanie w dziedzinie budowy indywidualnej, przemysłowej, rolniczej i krajobrazowej. W zależności od przedstawionych wskaźników wytrzymałości do struktury określono rodzaj siatki. Można ich użyć w celu wzmocnienia żelbetowych produktów, ceglanych ścian lub porowatych bloków, kółki drogowej, tuneli, podczas wznoszenia mostów i wsparcia, w produkcji betonowych płyt, paneli i innych produktów, podczas instalowania materiału izolacyjnego, do wzmocnienia warstwy gipsowej, podczas układania ciepłych podłóg, betonowych podłóg, ekranów, wzmocnić fundamenty, stworzyć ramkę dla szklarni i szklarni, do budowy ogrodzeń, wolier dla zwierząt i innych ogrodzeń, aby wzmocnić ściany rowów i dołów. Obliczenie liczby siatki wzmacniającej jest obliczane indywidualnie dla każdego przypadku. Korzystanie z tego produktu pozwoli zmniejszyć cykl produkcji, ze względu na dokładne wymiary geometryczne i odpowiednie cechy techniczne. Średnik zaoszczędzić czas, w porównaniu z ręcznym lepkim wzmocnieniem i walcowaniem metalu, brak odpadów, poprawić jakość struktury lub produktu ze względu na zwiększone właściwości siły siatki, znacząco skrócić czas instalacji, ponieważ produkt jest całkowicie gotowy do pracy. Standaryzacja i weryfikacja sieci wzmacniających. Produkcja NET opiera się na obecnym systemie standaryzacji międzypaństwowej GOST 23279/2012 dotyczy wszystkich rodzajów sieci wykonanych ze stalowych prętów o średnicy od 3 do 40 mm włącznie. Niektórzy producenci produkują produkty zgodnie z własnymi warunkami technicznymi, w których odchylenie jest dozwolone według GOST. Każda partia sieci przechodzi kontrolę jakości, w której wzięto pod uwagę wytrzymałość, rozmiar, osad prętów, prostoliniowość konstrukcji itp. Tak więc, aby mierzyć rozmiary geometryczne, w szczególności długość, szerokość jest używana przez specjalne narzędzie, metalowy linijka i ruletka. Siła siatki jest sprawdzana przez swobodny upadek z wysokości na stałą powierzchnię. Kontrola wykonuje się przez losowy wybór kart lub rol. Jeśli pobrana próbka nie odpowiada żadnemu wskaźnikowi, przeprowadzana jest inna próbka. Podczas potwierdzania małżeństwa partia idzie do recyklingu. Każdy pakiet jest dołączony do informacji wskazujących na wagę, numer partii, datę produkcji i krótkie informacje o producenta. Ponadto towarzyszące dokumenty wskazują charakterystykę techniczną, które gwarantują jakość rodzaju siatki wzmacniającej. Przechowywanie i transport siatki wzmacniającej. Dla wygodnego transportu i ruchu kart są pakowane. Całkowita waga jednego pakietu siatki wzmacniającej zwykle nie przekracza 3 ton. Udoskonalenie karty odbywa się za pomocą miękkiego drutu co najmniej 4 punktów, podobnie jak w siatce rolki, jest powiązana w 3 miejscach. Pokój do przechowywania dowolnego rodzaju sieci powinien być suchy z normalnym systemem temperatury. Przechowywanie opakowań i rolki odbywa się poziomo na drewnianych paletach. Wysokość stosu kart nie powinna przekraczać 2 metrów. Bułki są przechowywane na nie więcej niż 3 poziomach. Podczas ładowania i transportu należy działać zgodnie z przepisami bezpieczeństwa, aby przestrzegać środków ostrożności. Skręcać na stronie w kontakcie z napisz komentarz, jeśli jesteś człowiekiem, nie zmieniaj następującego pola, wpisz swoje imię, twoje imię. Włącz JavaScript, aby użyć tego formularza. Twoje imię, anonimowy szybka rejestracja na stronie, komentarz, napisz komentarz, jeśli jesteś człowiekiem, nie zmieniaj następującego pola, wpisz swoje imię, twoje imię. Włącz JavaScript, aby użyć tego formularza. Twoje imię, anonimowy szybka rejestracja na stronie, komentarz, informacje kontaktowe, reklama na stronie internetowej. Zostań autorem i zarabiaj. Portal budowy stron 2011 do 2018. Artykuły o naprawie, budownictwie, materiałach budowlanych. Kopiowanie informacji ze strony jest możliwe tylko z zgoda biura redakcyjnego lub wskazując bezpośredni link do źródła. Uzasadnienie prawne.